Cześć, hej, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Monster Hunter World. Moi drodzy, w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, wykuliśmy sobie trochę wyposażenia. Niestety nie starczyło nam materiałów, by móc wykuć sobie pełny set z danych materiałów, dlatego jak widzicie, nasza postać wygląda trochę komicznie, gdyż ma na sobie pancerz różnego, różnego rodzaju. Jeżeli chodzi o broń, jakiej dzisiaj będziemy używali, jest to długi łuk. Myślę, że na potwora, na którego dzisiaj sobie zapolujemy, będzie idealny. Co, do, co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? Tak widzicie, w prawym górnym rogu musimy pogadać z szefą zaopatrzenia oraz wyruszyć na ekspedycję, by rozbić obóz. Tutaj właśnie zaraz będzie o tym mówione. Oraz zapolujemy sobie na jednego z potworów. Nie jest on jakiś specjalnie duży, ani jakoś bardzo niebezpieczny, ale za to jest bardzo zwinny, więc trzeba trochę uważać.
エリ。
Tutaj mamy oczywiście samouczek o centrum zasobów. To możemy sobie może jakieś zlecenie. Za te zlecenia dostajemy kulki pancerza, z których, jak można się może domyślić, trzeba, hmm, znaczy można, yy, kuźwa, nie umiem się wysłowić, z których to wytwarzamy i ulepszamy pancerz. To możemy sobie dać właśnie badania. No i tak musimy wszystkie ogarnąć. Ok.
ル、ギ レハメ、ガル。
Także tak jak nam tutaj dowódca zespołu polowego ponownie będzie nam towarzyszył, a my wyruszamy na ekspedycję do Starodrzewa,
オマト、 ハシハク、オタオギレラ、
czyli do lokacji, którą już znamy.
イハトゥデイ、ウディアユ、ロアアモシシオ、オララディー、ギレク。
I tak jak zapowiadałem, wyruszamy na naszą pierwszą ekspedycję. Takie ekspedycje, e, one są w późniejszym etapie opcjonalne, można je robić, jeżeli chcemy sobie jakieś materiały pozbierać albo e, bezstresowo wypełniać zadania. I ja będę je robił od czasu do czasu, by móc przygotować się do walki z silniejszymi potworami. Jak na przykład wykuć sobie lepszą zbroję. Akurat zbroja z Jägersa na niektóre potwory się nie nadaje, z racji tego, że ma tylko i wyłącznie obronę przeciwko chyba piorunom, ale w, oprócz, ale ma gorsze staty, jeśli chodzi o wodę i ogień. Czyli o żywioły potworów. Na razie tych żywiołów nie ma, bo te potwory są słabe, ale już od następnego monstra będzie trzeba brać to pod uwagę.
Tutaj mamy samouczek, jeżeli ktoś chce, to może sobie zatrzymać i przeczytać, ja to już oczywiście wiem.
シャファルトゥ。
No dobra, a tymczasem y, wyruszamy znaleźć miejsce na nasz obóz, bo taki mamy pierwotny cel ekspedycji.
ソラ ス ピラト、リテ ル ネツイスイ ング。
東 方 ウ ィゲトリ。
Jeśli chodzi o ten obóz, ten obóz znajduje się tutaj, tam gdzie dowódca polowy.
ルトゥークイギララ。
逃げてスリトゥルーリ、ラメハ、ユダ、ラモニルポキ、スニュシホ。
Tędy wolałbym mniej, z racji tego, że tam po lewo, jak możecie pamiętać, występuje wielki Jägers. Zawsze on stamtąd wychodzi, więc a nie chcemy się z nim mierzyć. Mam tutaj jakiegoś pobocznego N P C ta. I możliwe, że... No to mamy powłokę mocy, widzę. Możliwe, iż będziemy mogli sobie łowić ryby. Ja szczerze mówiąc tego nie pamiętałem z pierwszych minut gry, jak sam grałem od razu, że jest w ogóle taki N P C tutaj stoi. Nie wiem, czy to jest wędka, szczerze mówiąc, to tego dowiemy się później. Jeżeli oczywiście to będzie, to postaram się wam poka- to pokazać, gdyż chcę pokazać wam w miarę, w miarę wszystko, co w tej grze jest dostępne.
ラガ リチャリアセイ、デマ リシバラ。
My tymczasem już zbliżymy się do miejsca obozu. I jak widzimy... O! Badaczka lokalnej fauny. Kolejny N P C, którego nie znałem. Być może dodali je dopiero w aktualizacji, gdyż nie pamiętam, by był tu ktoś wcześniej.
ミーダ。
I oczywiście możemy też zamiast zabijać potwory, możemy je też łapać. Ja niestety nie wymyśliłem jeszcze podczas moich kilku godzin gry, jak się to robi.
ゼホ。
Okej, mamy tutaj naszego dowódcę polowego. No tymczasem mamy cutscenkę.
No i tak jak mówiłem, to jest potwór, którego będzie trzeba upolować.
Jiti Halashi.
Właściwie teraz już musimy to zrobić. On nie jest jakiś specjalnie mm, przerażający. Jeśli chodzi też o rodzaj broni, ja obiecałem, że w którymś odcinku wam je pokażę. Myślałem, że żeby nie wydłużać sztucznie odcinka, to yy, po prostu zrobię osobny materiał, taki krótki, dodatkowy, który te bronie pokaże.
Nedo Azaru.
Myślę, że jest to o wiele lepszy pomysł.
Doji Danelfa. Shihaku Memut.
A tymczasem yy, my wyruszamy za tropem yy, ku-lu-jaku, czyli potwora, którego przed chwilą widzieliście. Chyba to było napisane, choć nie jestem do końca pewien. Wow, prawie spadłem. No niestety. Dobrze, tu nie ma obrażeń do upadku. No i jak widzicie, już on tam sobie chodzi. My tymczasem już dobądźmy broni.
Kurikire, Tedenarme.
Tutaj mamy
Mutoru Demia, Moji Homi.
taki samouczek. Naładujmy mu i wypalmy mu prosto w twarz, idealnie. Załadujmy sobie powłokę mocy, czyli specjalny item. Do łuku w ogóle mamy te powłoki, czyli jakby takie, no powłoki po prostu do strzał, które albo zwiększają obrażenia, dodają obrażenia od czegoś, tam na przykład od piorunów, od ognia. Je się wytwarza albo kupuje. Więc z tego co widzę, to jakoś specjalnie nie robi to wrażenia zbyt większego. Oj, nie trafiłem. Udało nam się go zatruć. Choć nie <laughs> zrobiłem tego umyślnie. Kuziwa, on... Jak widzicie, on ma taką dość irytującą zdolność polegającą na chwytaniu różnych przedmiotów w łapy. Potem albo atakowaniu tym, albo właśnie bronieniu się. I to jest mega irytujące. O, udało nam się pięknie wypalić mu twarz.
Ogólnie łuk jest jednym z moich ulubionych rodzajów oręża. Fajne jest to, że trzeba go e, ani e, jak to się mówi, nie trzeba go ani ostrzyć, ani nic. Wyciągnijmy sobie tą powłokę mocy i włóżmy sobie powłokę krótkodystansową, która zwiększa obrażenia na krótkim dystansie i to faktycznie działa. Dobra, my tymczasem... Gdzie on pobiegł? Um, tutaj mamy jego ślady. Jak widzicie, specjalnie potężny to on nie jest. Tylko już po paru strzałach zaczął uciekać. Tutaj mam jakieś duże bazgroły.
Asik Harasin, Lunemo Lakoi.
I tutaj mam jakiegoś innego potwora. My go tropić nie chcemy, bo z tego co wiem jest to Pukej Pukej, czyli potwór, którego mogliśmy... Fioletowy taki duży, którego zaobserwowaliśmy w poprzednim odcinku. On jest dość potężny. Zwłaszcza irytujący, ale do niego przejdziemy sobie w późniejszych odcinkach. Tymczasem my już zaczynamy drugą fazę walki z ku-lu-jaku.
Yume Hotu.
Wow.
Oma Hoemiti.
Ten kamień. Wow. Na szczęście nie zadają jakichś specjalnie dużych obrażeń, tak jak mówiłem, jest to dość słaby potwór. Czyli tak jak większość na początku. Właściwie te dwa, tylko wielki Jagras i, i ku-lu-jaku. Dobra, spróbujmy naładować strzał, niestety nie udało mi się tego zrobić. To najlepiej ładować, kiedy potwór jest ogłuszony, jednak akurat przy nim już ucieka! Tak szybko! Powiem, że akurat to jest dziwiące. Szybko uciekł. No, nasza postać się trochę zmęczyła. Zrobimy sobie może miksturę. Był zupełnie sobie nie do zdrowia. Okej. Biegniemy. Nie wiem, czy w tym momencie walki właśnie nie pojawia się Pukej Pukej, bo to jest fajne w tym Monster Hunterze, że kiedy walczymy z jakimś potworem, na jego terytorium może się pojawić inny potwór i wtedy one zaczynają ze sobą walczyć. Możemy to wykorzystać na swoją korzyść, ale też trzeba uważać, żeby nie zginąć przypadkiem, jak mi się to już czasem zdarzało. Okej, zauważył nas.
Nie trafiłem. Ogólnie walka łukiem nie jest jakaś niesamowicie ekscytująca. Mam małą szansę na powalenie potwora. Dobra, spróbujmy może teraz, powinno się udać. Niestety wyszedł z naszego pola celowania. Kuźwa. To jest głupie trochę, że chwilę po tym jak puścimy celowanie nie możemy jeszcze robić uników. Wow. Dobra, tu gadu gadu, tu muszę się trochę bardziej skupić. Chyba nas tak, ogłuszył nas. Ojeju. Na szczęście ten nasz kotek go... Nie, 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 nie. Dobra. Nasz kotek go tutaj od nas odciągnął. Nie do końca to chciałem zrobić. Ponownie niestety nie udało nam się tym trafić. Trudno tym trafić, powiem szczerze, bo możemy... Okej, już kuleje, już mam mało życia. Gdzie on ucieka więcej razy niż nasz poprzedni potwór, wielki Jagras. Jest on nieco bardziej wymagający. O, o wilku mowa, wilk się pojawia. Nie chcemy z nim walczyć, niech on tutaj sobie przejdzie. Nie wiem, czy on będzie z ku-lu-jaku walczył, czy nie. Przydałoby nam się to, bo dzięki temu byłoby nam troszkę łatwiej. Ja bym nie chciał z nim walczyć, więc ja tutaj sobie szybko tylko przebiegnę. A widzę, że ma nas w dupie. Tutaj mamy te małe potworki. Tak, dokładnie. Możemy to zaobserwować. Widzicie, potwory próbują ze sobą walczyć, że nie trafił, jak widać. Chyba niech oni zaczną walczyć ze sobą. My sobie tutaj trochę pobiegamy. Nie chciałbym walczyć z dwoma naraz. To może się zakończyć szybką śmiercią. Widzę, że tutaj on sobie stoi. O Jezu, to jest ten, ten Jagras. Gdzie on pobiegł? Uciekł? Uciekł, no. Jeszcze dalej ucieka. Widać, nie są zbytnio sobą zainteresowani niestety. Ale my oczywiście nie możemy dać... Okej, widzę, ku-lu-jaku poszedł spać. Tutaj na mapie można to zaobserwować. Pobiegł do leża, by się zregenerować. Tylko gdzie on jest? Niżej jest. Czyli tutaj. <laughs> Dobry skok. Co on robi? No zejdź. No zejdź, chłopie!
Czyli nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Tutaj jest ten śmieć. Kuźwa, przestań spierdalać. A ty się przestań rzucać, ja pierdolę, co się dzieje? Gdzie on jest? No tu jest ten Jagras. A ten drugi? No tu niby stoi przez cały czas. Ja rąbię. Okej. Pięknie. Ale cudownie. Dobra, ty Jagras z tym mnie zostaw w spokoju, ja teraz z tą nie walczę. Przynajmniej później można go ubić. A ty mnie spierdalaj. Okej, ucieka, tym razem mi Jagras jebnął. No, schowaj to. Okej. Dobra. Ten zaś spierdala. Dobra, nasza postać się trochę uspokoi. O, kot znowu miauczy. Auć. Kuźwa mać. Kocie, teraz mi przeszkadzasz, ja tu walczę z potworem. Ten kamień. Cóż, lepiej myślę, że byłoby wziąć te dwa miecze, o których mówiłem w poprzednim odcinku. Poszłoby trochę łatwiej. Kuźwa mać. Zaś spierdala? Nie, jednak nie. Albo jednak tak. Okej, wypijmy sobie miksturkę.
Ten tam widzę. Ostro nam ucieka. Okej, zobaczył nas. Ładnie udało mu się nam wytrącić ten głupi kamień. Ładnie tu chwilę stoi. Dobrze. Chyba, wydaje mi się, dostał tej, coś te małe jagersy. Jagersy chyba, no. Chyba nic za, nie, nie, nie pamiętam te, nazwy tego potwora. Tutaj nam biegają. Dobrze. Boom! Pięknie. Aż nas odrzuciło w tył. Przeskoczył nad nami. Kurwa. Musimy wypić sobie miksturę. Łuk ma to do siebie, że on ma tylko małe obrażenia. Dlatego większość walk z potworów jest dość powolna. Trzeba zrobić trochę unik, trochę odbiec od niego. Okej, ponownie ucieka. Już widać kuleje, już widać, że jest na dobicie. Ma mało życia. Udało mi się trafić za C. Trzy punkty obrażeń. Wydaje mi się, że teraz będzie bieg do leża. Gdzie na tym i przy jego ikonce na minimapce pokazuje się właśnie taki, taka czaszka.
Lubim ngosfu. Zaki yumi ktugenoi.
Dobra, i nasz łowca sobie trochę odpocznie.
No okej, on będzie spał? Nie, posila się tylko. Ale to daje nam doskonałą okazję, bo móc mu pięknie wypalić w tył. Ewidentnie ma nas gdzieś. Więc podejdźmy jeszcze bliżej. Czemu on nie zwraca mi uwagi? Chłopie. Dobra. Miał jakiegoś laga systemu chyba. Oj, niestety chyba się nie uda. Udało się, dobrze. Udało nam się go oślepić. Być może uda się również strzelić w niego atakiem ładowanym. Udało się, doskonale upolowaliśmy ku-lu-jaku. Chwilę to trwało, przyznam.
Kuluyak Poagire, Askinishi, Hakuneri.
Przyznam, chwilę to trwało, jednak udało nam się go pokonać nawet bez omdlenia, bo tutaj mamy trzy, trzy szanse jakby na pokonanie potwora. Jakby trzy życia. Zbieramy sobie z niego materiały i może można sobie wytworzyć z niego jakąś fajną broń. Dobra. Yy, musimy sobie wrócić po prostu do Astery. Więc to uczynimy.
トートゥジヌルキル、フトゥケキラテ。
Na plac główny. I mamy pięknie ekspedycja ukończona. Teraz. A, powrót. Myślałem, że będzie napis ekspedycja ukończona. No i chylimy się już do końca naszego odcinka. Zbierzmy sobie materiały nasze. Cofamy się, zaraz sobie zobaczymy, co takiego ciekawego możemy sobie z niego wytworzyć. Przydałoby też sobie jebnąć jakąś lepszą zbroję. Albo w, e, przynajmniej z odpornością na truciznę. Bo zapewne z, właśnie z Pukej Pukej będziemy musieli mierzyć się w następnym odcinku.
マエラー
A tymczasem mamy już ten obóz, będzie można się do niego cofać, znaczy cofać, teleportować.
ネラダンデン
Zobaczmy, czy możemy sobie odebrać coś.
マ トゥーハ
Dostawy dostaliśmy. Ok, musimy pogadać sobie z dowódcą, więc natychmiast się do niego udajmy jeszcze w tym odcinku.
エリーク。
Dokładnie, łowy na pukej pukej.
エソ。
ネミーキクールネッソドレ。
Przy okazji będzie trzeba pogadać z przewodniczką, ale najpierw wyruszmy, może nie tyle co wyruszmy, co pójdźmy po prostu do warsztatu, by jak po każdym polowaniu sprawdzić, czy możemy sobie wykuć jakieś lepsze wyposażenie.
チガラクール。
Sprawdźmy może najpierw pancerz. Czy przed trucizną, nawet nie ma tutaj takiego żywiołu, więc zapewne nie można sobie dać odporności na trucizny. Ale wydaje się mi, że będziemy mogli sobie... Nie, nie mamy puli pancerza, niestety. Dobrze. Zobaczmy sobie, czy możemy sobie ulepszyć jakąś broń. Myślę, że żelazna katana byłaby dobra. Drzewo kości. Mamy drzewo ku-lu-jaku. Niestety nie mamy zbytnio, żeby wykonać z niego naszej broni. Chyba że tutaj na ostrze kululu powinniśmy mieć. Nie, również nie, by trzeba go bardziej pofarmić. Niestety, wygląda to, że nie możemy sobie nic wykuć, chyba że pancerz jakiś lepszy z niego. Również nie, za mało mamy z niego materiałów. No nic, czyli niestety musimy grać z tym, co mamy. No i okej. Moi drodzy, w następnym odcinku zapolujemy sobie na Pukej Pukej. To już jest taki poważny przeciwnik, już taki naprawdę jeden z... Już naprawdę zaczynamy sobie hmm, taką poważną grę w Monster Huntera. No nie widziałem, że takie ładne widoki są tutaj. Zresztą ładne niebo. A tymczasem ja się z wami żegnam. To byłoby na tyle w następnym odcinku, e, który pojawi się za dwa dni. Myślę, że zrobimy sobie krótką przerwę od Monster Huntera. Bo wiecie, tak dzień po dniu to nie, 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 nie jest najlepiej. Tymczasem ja wam dziękuję. Pamiętajcie o łapkach, kciukach, szyf generalnie w całym tym gównie youtuberskim. To na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć. Na razie.